Także, także w zasadzie mamy wszystko. Pytanie jest do Ciebie, Leszku, i do Ciebie, Krzyśku, czy, czy nagłaśniamy flet? Moja przygoda z kompozycją zaczęła się w latach siedemdziesiątych podczas studiów z organów w Krakowskiej Akademii Muzycznej, które różnią się od innych kierunków na Wydziale Instrumentalnym tym, że mają zwiększoną ilość przedmiotów teoretycznych. Otrzymałem propozycję równoległych studiów z teorii muzyki i podczas tych właśnie studiów z teorii muzyki no, spotkałem się z niezwykłymi zupełnie zajęciami współczesne techniki kompozytorskie prowadzonymi przez profesora Bogusława Szefera. Po jednych z takich zajęć profesor poprosił mnie, żebym został i zapytał, czy nie chciałbym studiować u niego kompozycji. Takie właśnie milczenie było odpowiedzią. Mnie, słuchajcie, zatkało. Nie bardzo wiedziałem, co zrobić, bo tak naprawdę nigdy nie myślałem o czymś takim, że ja mogę komponować. Zajmowałem się improwizacją, grałem w zespołach big beatowych, studiowałem organy, już teorię muzyki, a tu nagle kompozycja. Taka propozycja była zupełnie dla mnie szokująca. Pierwsze zajęcia, na które przyniosłem utwór fortepianowy, gęsty, z ogromną ilością dźwięków, struktur, pisany ołówkiem. Przynoszę profesorowi, on tak patrzy na te nuty, przegląda je. W pewnym momencie wstaje, nic nie mówiąc, podchodzi do szafy, otwiera szafę, wyjmuje pióro, kałamarz z czarnym atramentem, kładzie na stole i mówi: od dzisiaj piszemy na czysto. Pierwsza lekcja, słuchajcie. I ja mówię, ale panie profesorze, jak to na czysto? Przecież, przecież ja dopiero zaczynam, to jest mój pierwszy utwór i dlatego piszę ołówkiem, no, żeby, no, prawdopodobnie poprawię to wszystko. A on mówi, nie, poprawiać pan będzie w następnym utworze. Nie ma jednoznacznej odpowiedzi, co dla mnie znaczy być kompozytorem. Zwłaszcza że, że pojęcie kompozytora jest zdecydowanie w ostatnich czasach poddane bardzo poważnej zmianie, bo, bo to, co dawniej rozróżnialiśmy, te dwa pojęcia, kompozytor, artysta dźwiękowy, w tej chwili one się bardzo mocno ze sobą łączą i To zależy od indywidualnej deklaracji. Jeżeli używasz mediów, to, to stajesz się w pewnym momencie artystą dźwiękowym. Kompozytor, wykonawca to jest następny bardzo ważny temat, prawda? Czyli w momencie, kiedy jesteśmy również wykonawcą, zwłaszcza jeżeli się posługujemy nową technologią, a no tym bardziej, jeżeli, jeżeli uruchamiamy model algorytmiczny, prawda, w którym, który sami tworzymy i sterujemy na żywo, no to wtedy albo siedzimy rzeczywiście po stronie realizatora koncertu z użyciem mediów i jest ścisły podział przestrzeni, albo stajemy się częścią tej przestrzeni. Bardzo często zaczynam od tytułu. To będzie, to będzie może wyjaśnienie też może zaskakujące. Często ten tytuł porządkuje i tak jest w przypadku ostatniego utworu, na przykład TeGeLaR. Tekst, gest, ruch, linia. No to, to ten tytuł wyznacza formę całego utworu i wszystko jest temu podporządkowane. Więc w zasadzie utworu nie ma. Jest sam tytuł, jest kod, jest szyfr i w tym jest zakodowane to, co ma... Cała organizacja materiału jest, jest, jest w tym właśnie kodzie. No troszeczkę inaczej jest w przypadku ostatniego projektu z Chrisem Cutlerem, Fomati, Folded Maps of Time, gdzie, gdzie mamy ściśle zakomponowane struktury i łączenie ich między sobą odbywa się prawie dowolnie, dlatego że nad wszystkim są fale mózgowe i, i nasz kontakt z materią, którą tworzymy, jest dość szczególny, dlatego że podążamy za nimi, on nam ucieka niejako, dlatego że, że jest sterowany na żywo przez fale mózgowe i, i, i troszeczkę to jest zbliżone do, do modelu Double Brain z Frankiem Araszkiewiczem.
Jaką rolę odgrywa nowa muzyka we współczesnym świecie? Odgrywa rolę z jednej strony dyskretną, bo przez to, że ona jest niedostrzegalna, mamy dość elitarny obieg i docieramy do elitarnego odbiorcy. Ja poniekąd jestem przeciwnikiem pewnych etykiet w tym obiegu, więc uważam, że nie powinniśmy zbyt często zapraszać na koncerty muzyki współczesnej, tłumacząc, że to jest muzyka współczesna, bo w wielu wypadkach zmniejszamy ilość potencjalnych odbiorców. Następny model to jest, to jest docieranie do potencjalnych odbiorców nie przez ściąganie ich do określonych miejsc, tylko yy, nasza yy, wizyta w miejscach publicznych głównie, ale również umawianie się w no, granie klubowe, wchodzimy w, we współpracę z innymi instytucjami, które nie mają do czynienia z kulturą i dla nich, dla nich nasza propozycja bez tej etykiety muzyka współczesna może być bardzo ciekawa, bo sam projekt jest na tyle inspirujący i na tyle ciekawy i atrakcyjny, że, że, że jest to wystarczające dla nich. I w ten sposób jest nam łatwiej dotrzeć do, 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 do kręgów, w których ta muzyka jest nieobecna. Wtedy dla nich jest, jest to pierwszy kontakt. Jeżeli nie będziemy tłumaczyć, czym to jest, a im się to spodoba, to to wystarczy. Ja wierzę w to, że, że, że na każdym etapie życia pojedynczego człowieka można coś odkryć i to jest, to jest możliwe w każdym dowolnym momencie. I podobną misję ma audiomat, który sobie leży w kącie kawiarni w Bunkrze Sztuki i przypadkowi ludzie kupują przypadkowo płyty. I te płyty schodzą. Ja nie wiem, kto je kupuje. Kto się kupuje. Czyli w tym malutkim, niewielkim zakresie ta misja edukacyjna jest realizowana. Tam są naprawdę nietypowe pozycje. My tam nie zajmujemy się regularną, chociaż takie się też zdarzają, ale, ale tam są raczej wyrafinowane pozycje.
To trzeba, no, trzeba coś ciekawego zaproponować. I mnie się wydaje, że to jest, że to jest nasz problem bardziej, że nam się też wydaje, że, że ta nasza propozycja jest za trudna, że ona jest, no, że ona jest, zapewniam was, że jeżeli działamy, że w większości przypadków działamy z zaskoczenia, czyli ten przeciętny słuchacz nie miał z tym do czynienia i on, i on nie wie, co to jest. Jeżeli przyjdziecie z tym, tak jak się przychodzi do ludzi z jakąkolwiek rozmową, z jakąkolwiek propozycją, to to jest wystarczające. Traktujmy to jako część tego obiegu, w, który je, w którym jesteśmy, z wszystkimi gatunkami, z całą różnorodnością. I wtedy wydaje mi się, że, że będzie nam łatwiej, prawda? Funkcjonować. Tak, tak mi się wydaje.
Co to znaczy być kompozytorem? To znaczy być człowiekiem, no, uprzywilejowanym na pewno takim darem, ale to oznacza również być człowiekiem szczęśliwym z tego powodu i nieszczęśliwym, ale to już bardzo subiektywizuję. Na czym polega to drugie? Bo pewnie trudniej sobie to wyobrazić i odpowiedź na to drugie pytanie. No to jest, to jest realizacja, czyli konfrontacja z możliwościami czasowymi, energetycznymi. Głównie u mnie jest to problem czasu. Mam bardzo mało czasu dla siebie, na własną twórczość z różnych powodów. I to, to bywa traumatyczne przeżycie, bo terminy bywają krótkie i trzeba bardzo dużo w tym czasie zrobić. Natomiast wielkim szczęściem jest mieć ten dar, bo to jest dar. Nie sobie sami tego nie wymyślimy. Są ludzie, którzy próbują komponować, bo pewnego dnia postanowili to zrobić, no ale nie zawsze się to dobrze kończy. Natomiast twórca, o jakim my myślimy, dyskutujemy dzisiaj, no to musi być człowiek bezkompromisowy. No to jest może i stary model, może archaiczne jest takie myślenie, żeby zachować własną wolność, trzeba umieć za nią zapłacić. Na przykład tak, tak ja żyłam i często nawet starałam się młodym to ludziom uzmysłowić, że bezkompromisowość kosztuje, że może się tak zdarzyć, że się będzie niecenionym, no bo nie będziemy się liczyć z gustami publiczności. A muzyka nowa, tak jak awangarda w ogóle, ma to do siebie, że potrzebuje czasu, żeby ją zrozumieć. I bywa tak, że opóźnienie percepcyjne jest bardzo, bardzo długie. No i to, co nowe, czeka jakby na swój czas odbioru. Jeśli chodzi o inspirację, to mm, bywa bardzo różnie. Gdyby się nad tym zastanowić głębiej. Yy, może to być sytuacja na przykład światłocienia.
Wywołała kiedyś tą sytuację, wywołał spacer, mój ruch aleją w lesie i widok kontrapunktów, które tworzyły przesuwające się drzewa na tej osi pionowej, tej osi takiej prostopadłej, prawda, w głąb obrazu tego, któremu się przyglądałam. I nagle pomyślałam, jak to zrobić w muzyce, prawda, ten ruch, który wywołuje ruch, bo ja robiłam sobie ćwiczenia z tymi drzewami, przyspieszając ruch, ja przyspieszałam tę grę kontrapunktów, tych pni. I wtedy i powstał taki utwór, Trio Contrapunctum, gdzie ideą było bardzo trudne takie założenie, ruch, który wywołuje ruch. I z tym miałam największy problem. A łaziło za mnie, za mną, ta potrzeba była bardzo silna. Jak to zrobić? Myślę, że barwa jest taką bardzo mocną prowadnicą, taką siłą, motoryką narracyjną. To po prostu, jeżeli słyszę utwór skomponowany bez wrażliwości na ten element, to on jest dla mnie niekompletny. To znaczy, wydaje mi się, że to jest deficyt, że ktoś coś tu zapomniał o czymś, czegoś nie zauważa, czyli nie komponuje w pełni. Tak, tak sobie myślę. Czyli nie mam informacji pełnej. No, nie wystarczy dla mnie e, częstotliwość, prawda? Który, no, to, to byłby sinus, no, jeżeli byśmy się barwy pozbyli, a barwa y, reprezentuje przekaz w sposób niewyobrażalnie silny. Ona dotyka najmocniej naszych emocji, naszej wrażliwości. Nawet wiele osób o tym nie wie. Zwykle dla y, zwykłego odbiorcy muzyka to jest coś, co się da zaśpiewać i zanucić, a więc musi być to melodia. Nagle okazuje się, że muzyką jest też coś, co nie ma melodii tak rozumianej, że się ją odśpiewa, bo ta melodia jest nicią pajęczą albo z, po, połączonymi nićmi pajęczymi, albo ogromną ilości, ogromną ilością kropli rosy. I wtedy jest pytanie, jak to? Ano tak to. Ja próbuję tak skomponować muzykę, żeby ona reprezentowała coś tak abstrakcyjnego, nie była, opowie- nie była ilustracją, bo nie, nie o to chodzi. Więc my mamy na przykład melodię szumu wiatru, bo tam jest szum, który nas zainteresował jako kategoria wartości, jako wartość estetyczna i też wprowadzamy szum jako kategorię dźwięku i z niego możemy skonstruować melodię. Ta opowieść dotyczy pewnych szczegółów i ja takie miałam e, właśnie doświadczenie bardzo pozytywne, że czułam, że ten mój słuchacz no po prostu chce tego słuchać. On mnie pyta o te krople, on mnie pyta o pająka, on mnie pyta o, o pajęczynę, on mnie pyta o ten wiatr. On zaczyna rozumieć, o co chodzi, bo on przeżył wiatr, on przeżył pajęczynę i, i on nagle się dowiaduje, że to jest możliwe, żeby z dźwięków też coś takiego tkać. I nagle chce zobaczyć, jak to zabrzmi, ponieważ ma trochę wstępu.
Trochę opowieści tej prenatalnej, prawda? Jak do tego podejść? Dlaczego to jest takie abstrakcyjne? Dlaczego on tego nie zagwizda? On tego nie zagwizda po wyjściu z tego koncertu. Jest wielość y, takich przestrzeni kulturotwórczych. To się otworzyło, ludzie uczestniczą znacznie szerzej w, w różnego rodzaju festiwalach, czy Sacrum Profanum, które swoje spektrum szalenie zmienia, rozszerza, jest, jest pełne wielości, tam jest też ta współczesna muzyka i wtedy ten y, szeroki odbiorca się też tam znajdzie. Bo dzisiaj współczesność jest szalenie szeroko rozumiana, to co się dziś tworzy, a dziś przecież tworzy się y, prawie wszystko, jeżeli ktoś zechce odnosić się do przeszłości i, i trawersować to i, i, i przesuwać i asymilować to, to nikt mu tego za złe nie, nie będzie miał. Więc dostęp, wydaje mi się, jest szerszy i młodzi ludzie zawsze są zainteresowani takim prawdziwym przekazem, jakimś takim rodzajem świadectwa. To przychodzi żywy kompozytor, który mówi o swoim warsztacie, zaczyna to, to opowiadać. Film o Mozarcie zrobił ogromne wrażenie na, na prawda, słynny, na bardzo wielu ludziach, nawet bardzo dalekich od muzyki klasycznej. I jednak to jest ta droga, kiedy przedstawiamy pełną sylwetkę, że ten człowiek nie mówi sztywno o jakimś komponowaniu bardzo zimnym językiem, tylko po- pokazujemy jego temperament, on jest żywy, on ma, on ma jakość, jest człowiekiem i również ma bardzo osobliwe podejście do dźwięku, on musi umieć to opowiedzieć. Sama ucząc tyle lat wiem, że nie można zwalić wszystkiego na studentów i na uczniów. I zawsze widziałam, że jeśli ja jestem dobrze przygotowana albo mam coś do powiedzenia, to jest odbiór, to są żywe oczy, to jest zainteresowanie. Młodych ludzi trzeba zaognić.